Poznaj świat online, skorzystaj z bazy 650 tysięcy produktów i zamów potrzebne materiały skąd chcesz i kiedy chcesz na hydrosolar24.pl. W tym odcinku pokażemy Ci, jak sprawdzić, czy produkt, który aktualnie planujesz zamówić, jest dostępny na naszym magazynie. Przyjmijmy, że chcesz kupić podgrzewacz. Dostępność można sprawdzić na kilka sposobów. Na początek zobaczmy, czy podgrzewacz jest dostępny na magazynie centralnym. W polu wyszukiwarki wpisujemy podgrzewacz i zatwierdzamy Enter. Otrzymaliśmy w ten sposób listę wszystkich podgrzewaczy znajdujących się w ofercie firmy. Chcąc zawęzić tę listę tylko do artykułów dostępnych na magazynie, musimy włączyć filtr tylko towary magazynowe. Listę podgrzewaczy możemy również ograniczyć tylko do jednego wybranego producenta. Wybierzmy na przykład Trinity i zatwierdźmy wybrane filtry, włączając przycisk Zastosuj. Otrzymany stan odnosi się do towarów dostępnych na magazynie centralnym. Wskazuje na to informacja powyżej listy. Zielone kółeczko przy produkcie oznacza dostępność na stanie magazynowym. Czerwone informuje, że towar jest niedostępny i należy go zamówić. A może chciałbyś sprawdzić, jakie podgrzewacze są dostępne na stanie innego magazynu? Nic trudnego. Wybierz z listy rozwijanej interesującą Cię lokalizację. Jeżeli w wynikach nie ma podgrzewacza, którego szukasz, wyłącz filtr tylko towary magazynowe. Wystarczy kliknąć w krzyżyk obok filtru. Lista wyników się powiększyła i pojawiły się inne oznaczenia dostępności towaru. Żółte kółeczko oznacza, że towar jest dostępny na magazynie centralnym i może zostać dostarczony do Twojej firmy lub innej wybranej przez Ciebie lokalizacji już następnego dnia. Informacje o dostępności towaru znajdziesz również na karcie każdego produktu. Otwórzmy teraz przykładowo kartę wybranego podgrzewacza i sprawdźmy jego stany. Po kliknięciu w dostępność rozwinie się lista hurtowni, w których nasz produkt jest aktualnie na stanie i dodatkowo informacja, jakie są dostępne ilości. To tyle na dzisiaj. Zapraszamy do następnego odcinka.